Witaj, świecie. Dzień dobry, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zatrzymaj się dziś ze mną na medytacji. Usiądź wygodnie. Zamknij swoje oczy. Połóż dłonie na swoich kolanach i przytul do serca swoją intencję. Wyobraź sobie, że z góry, z nieba spływa na ciebie strumień złotego światła. Wnika przez czubek twojej głowy i przepływa przez całe twoje ciało, napełniając cię kreacją, napełniając i dając siłę twej intencji. Pomyśl, jaka jest twoja intencja. Co chciałbyś zamanifestować dziś? Może to być sukces, zdrowie, miłość, obfitość. Pomyśl, co jest bardzo w harmonii z tobą. I wyobraź sobie tę sytuację w najdrobniejszych szczegółach. Gdzie jesteś? Jak się czujesz? Jakie emocje ci towarzyszą? Widzisz siebie już w tej rzeczywistości? To fakt, który się już wydarzył. Teraz weź głęboki oddech i poczuj, jak ta wizja przenika do twojego serca, do twojej duszy. To energia manifestacji. Ona nabiera mocy. Powtarzaj na głos. Moja intencja się spełnia. Otwieram się na jej realizację. Jestem wdzięczna, wdzięczna za wszystko. Moja intencja już się spełnia. Otwieram się na jej realizację. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jestem wdzięczny, wdzięczna.
Teraz oddaj swoją intencję Bogu. Wyobraź sobie, jak unosi się w górę wraz z nutką wdzięczności, jakbyś puszczał balon z marzeniami. I wiesz jedno, że twoja intencja zostaje spełniona w najlepszym czasie i w najlepszy sposób dla ciebie. Powoli wracaj tu i teraz. Poczuj swoje ciało. Porusz palcami, weź kilka głębokich oddechów i otwórz oczy. I z pełnym zaufaniem zacznij realizować swoją intencję. I włóż w to całą energię swojego ja. W pełni realizując, afirmując. Niech się darzy.